Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam Was na kolejny materiał z World of Tanks. Dzisiaj, słuchajcie, wykombinowałem sobie porównanie dwóch niszczycieli ósmego poziomu nacji niemieckiej. Są to pojazdy, które przynajmniej w moim przypadku nie za często widuję ostatnio na polach bitew, a pamiętam, że kiedyś były bardzo mocnymi punktami w swoich drużynach. Pierwszy to Ferdynand, a drugi to Jagdpanther dwójeczka. Dwa pojazdy wymienione posiadam w garażu, więc zagram bitewkę raz jednym, raz drugim. Zanim do tego przejdziemy, to jeszcze tutaj szybciutkie porównanie. Wrzuciłem też jeszcze Jagdtigera prototypa, ale tutaj już na nim się nie będę za bardzo koncentrował. Pierwsza sprawa, jeśli chodzi o Ferdynanda i o Jagdpanthera dwójkę, zobaczcie, że te pojazdy, jeśli chodzi o dane techniczne, przynajmniej jeśli mówimy o sile ognia, są praktycznie identyczne. DPM 2620 w obu pojazdach, penetracja 246 w obu pojazdach, damage 490 w obu pojazdach. Także to są tutaj jeszcze przeładowanie 11,22, więc to pokazuje, że te pojazdy w przypadku siły ognia są do siebie wręcz bliźniaczo podobne. Jeśli chodzi o czas celowania 2,21, depresja 0,34. Wszystkie parametry, słuchajcie, są dokładnie takie same. Różnice pojawiają się za to w pancerzu i w mobilności. Jeśli chodzi o prędkość do przodu, zobaczcie, że Jagdpanther jest szybszy, ma 55 km, Ferdynand tylko 30. Do tyłu również Panterka jest troszkę szybsza, ma 12, Ferdynand 10. Wydaje mi się, że pozostałe parametry już nie mają aż takiego znaczenia, jeśli chodzi o tutaj bitwę związane z mobilnością tak de facto, ale zobaczcie, jakie są różnice jeszcze w pancerzu. Jeśli chodzi o Ferdynanda, na przedniej płycie ma 200, Panterka 100, po bokach i z tyłu ma po 80 Ferdynand, Panterka z boku 60, z tyłu 45. Różnice w pancerzu moim zdaniem znaczące, zwłaszcza jeśli mówimy o pancerzu przednim, ale jest pewien problem tak naprawdę. Pomimo tego, że ten pancerz jest w przypadku Ferdynanda dość gruby, 200 mm, to zobaczcie, że w takim układzie kolizyjnym nie ma za bardzo takich miejsc, gdzie będziemy mieli pewność, że nie będziemy przebijani. Wszystko jest albo zielono, albo tak żółto, tak? Czyli to są takie miejsca, gdzie teoretycznie jest szansa, że ktoś nas przebije. Pancerz na żywo obrazuje nam to jeszcze lepiej. Zobaczcie, że w tym momencie praktycznie cały pojazd od przodu będzie przebijany.
Jeżeli się troszeczkę skontujemy, niewiele nam to daje. Tak naprawdę odsłania zaczynamy powoli boczek. Tutaj jest taka płyta też skontowana, ona się też odsłania. Więc w tym momencie trzeba powiedzieć sobie, że Ferdynand jest pojazdem bardzo miękkim, jak na obecne czasy wotowskie. Zobaczcie, że w przypadku Jagdpanterki tutaj przynajmniej mamy wieżę delikatnie zaczerwienioną, chociaż pozostała część już też jest raczej przebijalna. I jeżeli zerkniemy sobie na pancerz taki właśnie na żywo, to widać, że owszem, kadłub jest przebijalny, ale wieża już jest troszkę lepiej opancerzona i tutaj może być troszkę trudniej ją przebić. Oczywiście wynika to z kątów tak naprawdę obu pojazdów i tej górnej części no, tych niszczycieli. Jagdpanter ma tą płytę pochyloną, tak? W związku z tym kąty się robią zdecydowanie korzystniejsze i trudniej jest je przebić. W przypadku Ferdynanda zobaczcie, że wszystko jest pod kątem praktycznie no, bardzo mocno zbliżonym do prostego. Jest delikatny skosik, natomiast na przedniej tutaj płycie też mamy, no to są minimalne tak naprawdę skosy. Więc można powiedzieć, że tutaj prawie, że mamy kąty proste, no i stąd wynika właśnie też możliwość łatwiejszego przebijania Ferdynanda. Ale słuchajcie, no wiadomo, statystyki statystykami, wszystko co na papierze to na papierze. Myślę, że trzeba zobaczyć, jak one będą sprawowały się w bitwach. W związku z tym zapraszam Was na bitwę numer 1, którą rozegram właśnie Jagdpanterką drugą. No i rzuciło mnie na mapkę Paryż, losowanie na ósemki, na siódemki, także całkiem korzystne. Po jednej arcioszce na stronę. No i spróbujmy w takim razie zrobić tutaj jakiś fajny, dobry wynik. Trzeba pamiętać oczywiście, że <clears throat> jesteśmy pojazdem dosyć miękkim. No, zdążyli przejechać. O, jedzie następny. Coś tutaj kawałek go widziałem, ale... O! Ten się ładnie wychylił. Weszło za 520, czyli no zdecydowanie lepiej niż średnia. Zobaczmy, czy jeszcze będzie miał ochotę na wyjazd.
No, myślę, że raczej chyba już niekoniecznie. Teraz pecha za pechę. Ja tutaj za 450 dostałem za 290, czyli wymiana dla mnie wymianą na plus. Ale też nie ma się co zbytnio tutaj wystawiać. No dobra, podjedziemy jeszcze do przodu. Elegancko. Takie wyjazdy to lubię. Jak na paradzie, cyk, boczkiem. Śmiało do przodu. Tutaj też ładnie wystawiony tyłeczek. To miło z ich strony. Tutaj wieżyczkę. No, słuchajcie, bitwa chyba już mogę powiedzieć, że należy do całkiem udanych. Teraz spróbuję tutaj jeszcze podjechać, żeby tego T-44 tutaj skubnąć. Bardzo ładnie. Mam jeszcze E25. O, nawet nie zdążyłem przycelować, a już po celu. No dobra, spróbujmy jeszcze. Może się jeszcze uda z jeden strzał oddać, chociaż podejrzewam, że... Uuu, rykoszet. To ciekawa sprawa. Myślałem, że bez problemu go przybiję. No i została jeszcze arta. <clears throat> Która już została zniszczona. No dobrze. Widzimy się za chwilkę w garażu. No dobra, i co my tu mamy, słuchajcie? Mamy tak, drugą klasę, mamy wojownika, mamy rozpruwacza i mamy ogień skuteczny. Jeśli chodzi o miejsce w drużynie pod względem zadanych uszkodzeń, już się zamotałem. 1965, daje to trzecie miejsce, 4 pojazdy zniszczone. No i cóż, zarobione 22 tysiące. Strzelałem tylko z pestek podstawowych, oddałem 7 strzałów. 7 trafiło, 6 tylko przebiło, ten jeden strzał w E25 niestety nie wszedł tak, jakbym chciał. Bitwa trwała bardzo krótko, 4 minuty 27 sekund, więc jedna z szybszych bitew, no nie ma co tutaj mówić, że było inaczej. Dobra, a teraz słuchajcie, bierzemy na warsztat tego oto Ferdynanda. Także zapraszam na bitwę numer 2. No dobrze, Ferdynandem rzuciło mnie, słuchajcie, na tundrę, losowanie na dziewiątki, na ósemki. Bitwa w trybie standardowym. No także troszkę gorzej, ale nie jakoś tragicznie. Pytanie tylko teraz, co ja powinienem, słuchajcie, tutaj zrobić, żeby dobrze wykorzystać potencjał Ferdynanda. No, zgapiłem się tutaj, to ładnie się zgapiłem. Może teraz mi się uda nie zgapić. Dobra, mamy pierwsze uszkodzenia. LTTB tutaj podjechało. Muszę się tutaj troszkę wycofać.
Trochę taka sytuacja dla mnie niekomfortowa, bo jak widać czołg, właściwie niszczyciel, nie jest pojazdem zbyt szybkim, więc nie można tutaj za bardzo rotować sobie gdzieś w inne miejsca, ale za to można. Czemu od razu, o, jak ja tego nie lubię, od razu moduły zniszczone, no. No i teraz dupa. Teraz będzie dupa blada. Spróbuję w takim razie. A! Było blisko. Było blisko, ale się udało. Aj, nie uciekaj, no. No teraz to już wiadomo, że trzeba atakować, nie oglądać się tutaj. Może jeszcze uda się z jedną pestkę wsadzić. Okej, okej, okej. Taka desperacja w tej chwili, żeby jeszcze jakieś uszkodzenia gdzieś złapać. Dobra, udało się. Nie będzie to tak tragiczny wynik. Może uda się jeszcze raz? Nie, już się chyba nie uda. Tak jest. No dobrze, mamy bitwę drugą Ferdynandem. Troszkę inna, troszkę w innym stylu. Widzimy się za chwilę w garażu. No dobrze, mamy trzecią klasę.
Mamy tutaj szóste miejsce pod względem zadanych uszkodzeń, czyli raczej bym powiedział słabo, zarobione 9700. I słuchajcie, no co mi przychodzi do głowy jakby po tych dwóch bitwach? Wiem, że ciężko jest po jednej bitwie oczekiwać w jednym i w drugim przypadku jakichś super wyników, natomiast tak jakby potwierdza mi się jedna rzecz. Jeśli chodzi o siłę ognia, to i Jagdpanther 2 i Ferdynand mają parametry identyczne. Natomiast Ferdynand jest niestety gorszy od Pantery, według mnie pod dwoma względami. Po pierwsze, jest zdecydowanie mniej mobilny, a po drugie, Pantera mimo wszystko jest w stanie troszeczkę odbić. Co prawda teraz w tej bitwie, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ja tutaj zerknę, zablokowane przez pancerz było 1030, ale to wynikało naprawdę, słuchajcie, z raczej szczęśliwych zbiegów okoliczności niż tak naprawdę z odbijania tego czołgu. Według mnie Panterka zdecydowanie ma większy potencjał, żeby odbić. No i zdecydowanie lepsza jest jej mobilność. Dzięki temu łatwiej możecie zająć pozycję taką, która będzie dla Was dogodna do zadawania uszkodzeń nieprzyjaciołom. No, w przypadku Ferdynanda powiem, duży pojazd, kanciasty, wolno się przemieszczający, więc to jest idealny cel również dla arty, która jeżeli będziecie wyspotowani, na pewno będzie w Was łupała. No i przy okazji też pozostałe czołgi, widząc tak olbrzymią bryłę, na pewno będą do Was strzelać i będą Was przebijać. Także po tych dwóch bitewkach, krótkich co prawda i może niewiele wnoszących, wydaje mi się, że spokojnie werdykt mogę wydać następujący, że gdybym miał wybierać pomiędzy tymi dwoma pojazdami, wybrałbym Panterkę 2. Dużo przyjemniej mi się nią gra, dużo większa frajda chyba jest z grania z bardziej mobilnym pojazdem, bardziej mobilnego grania z bardziej mobilnym pojazdem, może tak. Ok. No dobra, słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Życzę Wam spokojnego dnia, trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!